W menu powinno się znaleźć dużo afrodyzjaków, takich jak czekolada, chili, awokado, owoce morza, które jeszcze bardziej pobudzą nasze zmysły oraz dodadzą e, namiętności i miłości. Nasze menu będzie oparte o produkty kuchni francuskiej. Przeniesiemy Państwa do, do Paryża. Przygotowałem dla Państwa pięciodaniowe menu walentynkowe. Będzie pełne magii, pełno zaskoczeń, pełne wspaniałych smaków, do tego muzyka na żywo. E, Na przystawkę zimną przygotowałem chrupiącą ostrygę, którą podam z małżą świętego Jakuba, kompresowanym ogórkiem oraz pianą z prawdziwego szampana. Na przystawkę ciepłą podam ravioli z homarem, z sosem bisk z koniakiem oraz kawiorem. Na zupę podam Państwu consommé wołowe z krewetką w tempurze, marynowaną wołowiną. A daniem głównym będzie podwędzana mm, przepiórka z, ze smardzami. E, Do tego tartoletka z burakiem, e, konfitowany por oraz ta- s- sos w formie jusu z czarnej porzeczki. A na deser taka słodka niespodzianka, e, nowatorski deser w formie czekoladowego drzewka, dekorowany watą cukrową, e, z musem mascarpone i białą czekoladą oraz jadalne kwiatki.